Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale serwisu komputerowego K Data. W dzisiejszym odcinku będziemy serwisować oto tego malca. Jest to laptop producenta Lenovo, model ideapad S210 Touch. Końcówka oznacza, że posiada on matrycę dotykową. Problem z urządzeniem jest taki, że w trakcie korzystania, choćby na przykład z przeglądarki internetowej, gubi się tutaj obraz. Ekran się wyłącza. Tak przynajmniej wspomina mi klientka. No cóż, mnie nie pozostaje nic innego, jak włączyć go i zobaczyć, co tak naprawdę się z nim dzieje. A Was serdecznie zapraszam do oglądania tego odcinka.
No okej, moi drodzy, laptop trafił na stół serwisowy. No to co, włączamy, zobaczymy, co się tutaj dzieje. O, no proszę, obraz się pojawia. System też widzę, że się ładuje bez problemu. To ciekawe jest. Widzę, że się uruchomił bez żadnych problemów. Obraz też jest wyświetlany prawidłowo, nie ma żadnych artefaktów, nic się nie wykrzacza. No cóż, ja tu będę musiał przeprowadzić najpierw testy i zobaczyć, co się tutaj dzieje. Jak na razie obraz jest wyświetlany. Ok, ja wrócę do Was za chwilę, bo nie będę Was zamęczać testami i zobaczymy, jakie będą wyniki po samych testach. Ok, moi drodzy, testy zostały zakończone. Przetestowałem pracę procesora, pamięci RAM, układu graficznego, dysku twardego i żaden z testów nie wykazał jakichkolwiek błędów. Natomiast myślę, że udało mi się znaleźć problem, który tutaj występuje, choć no, nie jest to problem. Jak możecie zaobserwować, teraz widzicie na ekranie tutaj klawisze od FN do F12. Te klawisze pełnią dwie funkcje. Po pierwsze, są to normalne klawisze na klawiaturze, ale też są to klawisze funkcyjne notebooka. O co chodzi? Już Wam pokazuję. Naciskając w tym momencie na klawisz F1 możemy sobie całkowicie wyciszyć dźwięk. Na F2 ściszamy go, na F3 podgłaśniamy i tak dalej.
Co nas interesuje, to klawisz F9. I myślę, że ten klawisz spowodował ten problem. Ten klawisz, on wyłącza po prostu ekran. Zobaczcie, gdy naciskam F9, ekran wyłącza się, a tak naprawdę podświetlenie matrycy. Po ponownym wciśnięciu tego klawisza mamy znowu to podświetlenie z powrotem. I przypuszczam, że klientka, korzystając z laptopa, przez przypadek nacisnęła ten klawisz. Czasami staje się to bardzo uciążliwe, ale można sobie z tym po prostu poradzić w dosyć prosty sposób. Każdy notebook, każdy laptop na klawiaturze ma taki przycisk FN. To jest właśnie ten. I można w układzie BIOS, w oprogramowaniu układu BIOS, ten klawisz po prostu aktywować, aby te funkcjonalności były wywoływane za pomocą kombinacji FN plus klawisz właśnie funkcyjny. Ja Wam pokażę, jak to włączyć, bo to nie jest żadna filozofia, a potrafi to mocno uprościć życie. Słuchajcie, aby to aktywować, możemy to zrobić tak naprawdę, przejść do tego etapu na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy korzystać tutaj z pola wyszukiwania i wpisać sobie po prostu uruchamianie zaawansowane. O, tu już błąd widzę, zrobiłem. Zmień zaawansowane opcje uruchamiania, o właśnie. I teraz wystarczy, że klikniemy w przycisk uruchom ponownie teraz. Ale można też tutaj przejść w następujący sposób. Klikamy w przycisk Start. Następnie wybieramy tutaj to koło zębate, to są ustawienia. Tutaj z menu wybieramy aktualizacja i zabezpieczenia, a następnie z lewego menu wybieramy odzyskiwanie. I tutaj klikamy właśnie w ten sam przycisk. Uruchom ponownie teraz. Chwilę czekamy. Z tego menu wybieramy rozwiąż problemy, opcje zaawansowane, a następnie wybieramy ustawienia oprogramowania układowego UEFI i klikamy w przycisk uruchom ponownie. Chwilę czekamy.
I tym oto sposobem weszliśmy do oprogramowania układowego. Ja Wam spróbuję tutaj zbliżyć obraz, abyście widzieli, co tutaj zmieniam. Słuchajcie, tak wygląda to oprogramowanie w przypadku Lenovo. Każdy producent ma bardzo podobne to oprogramowanie, natomiast ono się różni. I teraz w tym przypadku, aby włączyć tą kombinację klawiszy, to przechodzimy sobie w zakładkę Configuration i tu jest taka opcja jak Hotkey Mode. W tym momencie ona jest włączona, ma pozycję Enabled. My musimy wyłączyć, czyli przestawiamy na Disabled. No i to tak naprawdę wszystko. Tą zmianę teraz oczywiście należy zapisać. Przechodzimy do zakładki Exit i wybieramy pierwszą opcję, która jest domyślnie podświetlona, Exit Saving Changes. I zatwierdzamy, wybierając Yes. Wszystko. Chwilę musimy poczekać, aż się system załaduje. Ok, i teraz zobaczcie. Gdy teraz nacisnę na klawisz F9, nic się nie dzieje. Ale gdy wykonam kombinację, klikając w FN i F9, ekran się wyłącza. Znowu wybieram FN, F9, włącza się. I tak samo z pozostałymi klawiszami funkcyjnymi, czyli ściszanie. Co mamy jeszcze tutaj dalej? Mogę sobie na przykład włączyć touchpad. Nie działa, jak widać w tej chwili. Włączam go ponownie. No i tak działają teraz wszystkie klawisze funkcyjne. Powiem szczerze, był to może i błahy problem, ale zdarza się to każdemu. Moim zdaniem, włączenie tego klawisza FN, czyli kombinacji klawiszy, jest to lepsze rozwiązanie, bo można omyłkowo nacisnąć sobie ten klawisz funkcyjny od FN czy też do F12, a w najgorszym przypadku ten F9 i ekran się wyłącza. Wygląda na to, że problem został rozwiązany. Ja jeszcze sobie pooglądam tutaj, co by tu można było zrobić. Z tego, co można było zobaczyć, należałoby też zaktualizować system Windows, bo są tam jakieś poprawki. Zobaczymy, czy tu wszystko działa i co by tu jeszcze można było odinstalować, uaktualnić i tak dalej. Ok, słuchajcie, posprawdzałem tutaj oprogramowanie i okazało się, że są tu dwie aplikacje nieaktualne. Jest to program antywirusowy, a tak naprawdę pakiet Norton Security oraz oprogramowanie ByteFence Anti-Malware. Tu były zainstalowane tak zwane wersje trial, gdzie były one w pełni funkcjonalne przez okres 30 dni. Niestety licencja już, ten okres testowy tak naprawdę wygasł i musimy tutaj zainstalować jakieś darmowe oprogramowanie antywirusowe.
Ja na początku zainstaluję sobie tutaj skaner antywirusowy od producenta ESET i cały dysk przeskanuję w poszukiwaniu wirusów. A później zainstalujemy tutaj jakieś oprogramowanie antywirusowe na stałe i będzie to Avast Free Antivirus. Ja Was nie będę zanudzać instalacją tego oprogramowania antywirusowego. Będziecie mogli zobaczyć skróty procesu skanowania i czy w ogóle coś tutaj zostanie znalezione. Jak można zaobserwować, aktualnie wykryto dwa zagrożenia, a skanowanie już prawie dobiega końca. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, kiedy program ESET Online Scanner zakończy skanowanie w całości. Skanowanie zostało ukończone, a znalezione wirusy, w tym przypadku było ich dwa, zostały usunięte. Teraz jeszcze raz profilaktycznie weźmiemy i przeskanujemy komputer, ale tym razem będzie to szybkie skanowanie. A później na stałe wgramy tutaj oprogramowanie producenta Avast. Będzie to Avast Free Antivirus. Szybkie skanowanie też dobiegło końca i jak widać, tym razem żadne zagrożenie nie zostało znalezione. Ok, kończymy skanowanie programem ESET. Usuwamy dane aplikacji. No i będziemy instalować aplikację Avast Free Antivirus.
Aplikacja została zainstalowana, no i na tym można powiedzieć, że serwis dobiega końca. Wyczyścimy jeszcze urządzenie z zewnątrz i to będzie wszystko.
I tak oto serwis dobiegł końca. Problem z wyłączającym się ekranem został rozwiązany. Słuchajcie, może była to i błahostka, ale może się to zdarzyć dosłownie każdemu. Ja kiedyś też miałem z tym problem. Nie każdy o tych klawiszach funkcyjnych po prostu wie. Jak mogliście zaobserwować, w urządzeniu znaleziono też wirusy, ale zagrożenie zostało usunięte. Najpierw całość została tutaj przeskanowana darmowym skanerem online od producenta ESET, a później na stałe zainstalowana tutaj została darmowa wersja programu antywirusowego od producenta Avast. I to tak naprawdę wszystko w tym materiale. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji tego kanału, po to, aby być na bieżąco i otrzymywać powiadomienia o przyszłych materiałach wideo. Zapraszam także do pozostawienia łapki w górę, a także do skomentowania tego odcinka. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.